Cześć, nazywam się Grzesiek Kasperski. Przygotuję makijaż dzienny, monochromatyczny w odcieniach borda. Typowy makijaż dla, dla takiej ciepłej, jesiennej urody. Jak zawsze pierwszym elementem będzie przygotowanie skóry. Użyję podkładu o również beżowo-miodowym zabarwieniu. Niezależnie jaką metodę aplikacji wybierzecie, podkład zawsze aplikujemy od środka twarzy na zewnątrz. Staram się delikatnie wyrównać kolor skóry, natomiast nie chciałbym, żeby tego podkładu było za dużo, dlatego że masz bardzo urocze piegi. Fajnie będzie ich troszeczkę zostawić i, i, i pokazać tą naturalną urodę. Troszeczkę wklepię pod wpływem ciepła, podkład lepiej wchłonie się w skórę. Podkład mamy gotowy, niezależnie od urody. Bardzo ważne jest, aby rozświetlić okolice oczu. I zamknięte. Minimalnie, dosłownie krople również aplikuję na górną powiekę. Zawsze staram się, aby flamastry rozświetlające, korektory rozświetlające aplikować nie tylko pod okiem i w wewnętrznym kąciku, ale także na kości policzkowej, przy skrzydełkach nosa czy w kącikach ust. Odświeży to wizerunek i twarz będzie wyglądała młodziej i, i lepiej. Chciałbym podkreślić Ci szczególnie linię rzęs, tak żeby oko było bardziej wyraziste, dlatego przy pomocy miękkiej konturówki obrysuję delikatnie oko na dolnej i na górnej powiece na linii rzęs. Moment, w którym kończą się Twoje rzęsy, to jest to miejsce, gdzie unoszę kreskę ku górze i przekierowuję ją w stronę brwi. Podkreślimy dolną powiekę. Najwięcej kredki, najwięcej, największy nacisk, główny akcent położę na zewnętrzny kącik. Musimy pamiętać, że taka kredka, taka kreska z kredki to jest jedynie baza pod cienie, dlatego że kredka jest produktem tłustym i nie byłby ten makijaż trwały. Na razie muszę rozcieniować tą kreskę, a następnie zafiksuję ją utrwale cieniami. I poproszę oko do góry, zabezpieczę y, przestrzeń pod okiem przed osypywaniem się cieni. Rozpoczynam cieniowanie cieniami w kamieniu. Poproszę zamknięte oczy. Najlepiej miękkim, dużym pędzelkiem, tak żeby efekt nie był intensywny, tylko delikatny, dymny.
Staram się unieść zewnętrzny kącik, więc troszeczkę e, aplikuję cień powyżej linii załamania powieki. Ponieważ cienie są mocno napigmentowane, co oczywiście jest ich zaletą, a chciałem troszkę delikatniejszy makijaż, zgaszę go matowymi cieniami w kolorze naturalnym, w kolorze ciała. I aplikuję ten matowy, cielisty cień pod linią brwi, ale również na ten wcześniej zaaplikowany bordowy cień. Stosuję to tak, żeby troszeczkę rozjaśnić, rozblendować ten makijaż i, i sprawić, aby był bardziej transparentny i mniej wyrazisty. Idealny do takiego rozblendowania będzie każdy cielisty, orzechowy, beżowy cień. Są one teraz bardzo popularne, właściwie większość marek ma paletki do makijażu nude, który jest bardzo w trendach, więc nie będzie problemem znalezienie takiego cienia. A ważne jest, że przy takiej urodzie powinien mieć ciepły odcień. Zdarza się, że dziewczyny mają czasami troszkę inny kształt oczu, pojawia się asymetria i w takiej sytuacji zawsze można troszkę oszukać. A tutaj załamanie powieki wypada trochę niżej, więc musiałem przemalować tym ciemniejszym cieniem wyżej, natomiast tutaj skończyłem ten cień poniżej załamania powieki i gdzieś tam te proporcje się wyrównują. Także myślę, że już jest ok. Wydaje mi się również, że w Twoim wizerunku i do Twojej twarzy pasują mocniej podkreślone brwi i zajmę się teraz nimi, a później przejdę do rzęs. Twoje brwi podkreślam w tej chwili produktem sypkim, specjalnym produktem do brwi, który jest w formie cieni. W takim przypadku zawsze efekt będzie bardziej naturalny, taki satynowy. Pozostało nam podkreślić policzki i zrobię to w takim ceglasto-złotym odcieniu. Minimalnie przypudrujemy, szczególnie czoło, nos i brodę. I ostatni etap, usta. Ja użyję takiej grubej pomadki, która od razu, grubej kredki, która może być równocześnie pomadką.
Usta będą podkreślone, delikatnie widoczne, a jest to taki typowy odcień do, pasujący do takiej ciepłej urody dla, dla, dla typowej jesieni. Odciśnij troszeczkę. Nie chcę, żeby były zbyt mocne, tylko bardziej transparentne, więc delikatnie zdejmę ich intensywność. Myślę, że makijaż jest już skończony i fajnie, że te usta nie są super mocne, że są lekko transparentne. Możesz jeszcze odcisnąć chusteczką, ewentualnie zdjąć opuszkami palców, tak żeby ten makijaż został na takim dziennym poziomie. Dziękuję.